Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test, porównanie Poco F dwa Pro kontra Nokia osiem kropka trzy pięć G. Nokia osiem trzy, Snapdragon siedemset sześćdziesiąt pięć G, osiem giga pamięci RAM, pamięć wyczyszczona. W przypadku Poco mamy tutaj Snapdragona osiemset sześćdziesiąt pięć i również, ale niestety nie również, tylko sześć giga pamięci RAM. Wyczyszczone oba telefony wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak działają, który szybszy, który lepiej odpala apki, który lepiej pozostawia je w ramie. Lecimy. Allegro. No teoretycznie Poco chyba powinno być. AliExpress. Tu reklama się wdarła chamsko. Ceneo. Poco. Galerię. Tu bym powiedział, że Nokia. H B O Go. Poco. Ipla. Poco. Jak dojadę? No tutaj Nokia. Mapy. No Poco. Player kropka P L. Pocophone. O L X. Tu dla Nokii. Pyszne kropka P L. Nokia. Glovo. Inne odcienia w ogóle pomarańcza, żółtego to widać. Tu teoretycznie Poco. Sklepy Nokia. Spotify. Poco. TapTalk. Też Poco. TripAdvisor. No teoretycznie Nokia. Twitter. Poco. Uber. No chyba Nokia wszystko szybciej. Wykop. Poco i YouTube. Praktycznie remisowo. No, oba bardzo szybkie. Ten troszeczkę szybszy. No tutaj Nokia za bardzo to nie ustępuje. Mówiąc, no parę razy tak, ale widzieliście, różnica prawie małe. Jeszcze sprawdzimy, co będzie z ramem w obu. Różnica dwóch giga między jednym i drugim i już widzimy, że w Poco coś się zaczyna dziać, czyli no nie jest w ramie. Nokia, jak już większość speed testów pokazała, trzyma wszystko pięknie, idealnie w ramie, tak jak być powinno. No Poco trochę, trochę klęka przy niektórych apkach, co widzicie czasami. Teraz O L X na przykład też pyszne przeładował, Glovo w obu się przeładowało. Sklepy, jak widać, ta TripAdvisor, Też przeładowany w Poco. No tutaj Nokia trzeba pochwalić naprawdę za dobre działanie i zarządzanie pamięcią RAM. Jest to zdecydowanie lepsza opcja pod względem RAMu. Szybszy jest troszeczkę Pocophone, co Wam pokazałem. No, wyczyśćmy sobie pamięć w obu smartfonach i zobaczmy, jak będzie z grami. Asphalt dziewięć. Na razie lepszy RAM w Nokii, troszeczkę szybsze Poco. A czy dalej będzie Poco spoko? Zaraz zobaczymy. Co będzie w grach? Wygrywa Nokia pierwszy tytuł. Ciekawe. Sądziłem, że będzie odwrotnie. No, tu się coś wysypało. Dobra, trudno. No, pewnie dlatego. Następnie mamy Asphalt osiem. I falstart, ale tu się do, do gry dociągać będzie, no więc trudno, nie powtarzamy. Temple Run dwa. Tu się konfig dociąga, ale czy to zrobi jakiś problem Poco, aby wygrać? No minimalny, więc pewnie by było odwrotnie. Sądzę, że to by było raczej dla Poco. Subway Surfers. No i co tu się stanie? Puh, minimalnie mignęło mi szybciej Poco, ale naprawdę bardzo minimalnie. Dead Trigger dwa Poco. Asphalt Extreme. No tu widzicie małe przycięcie. No ale tu Poco zrobiło jazdę. Dobra. Lecimy dalej. Unkilled. Co będzie w tym tytule? No czekamy, czekamy. Poco. Spoko. P U B G Mobile. Czy będzie coś dociągać, czy nie? Jak nie, no to zaraz się okaże, czy będzie super, czy nie będzie super. Na razie Poco lepiej. Minimalnie, ale jednak. No, coś to musiało dociągnąć. Ale czy to zrobi jakiś problem? Zaraz się dowiemy. No tu wersja jak zwykle. No nie, tu już nie powtarzajmy. Gdzie całą aplikację przetwarzać wszystko, więc mniejsza o to. No ja i tak bym tutaj w grach postawił na Poco. Sprawdzamy RAM. No tu już na razie Poco klęka. Drugi tytuł również. Temple Run też poza ramem. No tu Nokia pod tym względem naprawdę ładnie. Tak jak telefony Samsunga, wszystko pięknie w ramie. I to mi się naprawdę podoba. Lubię takie smartfony, tak powinny działać. Każde fony na Androidzie.
Te, które tak nie działają, to znaczy, że są źle zoptymalizowane. Bo czasami nawet sześć giga w Nokiach, pamiętam, siedem dwa, sześć dwa. Wszystko ogarniało tak, jak być powinno. A wiesz, ten, ta ilość ramu wystarczała, no a teraz osiem, dwanaście. Kwestia dobrze napisanego softu tutaj w Nokii, naprawdę jest to dobrze zrobione. No ale jest troszeczkę wolniejsza, no bo Snapdragon siedem sześć pięć G, no troszeczkę wolniejszy niż osiem sześć pięć, więc no tu szybszy ten, ale RAM zdecydowanie dla Nokii. Dobra, odnośnie Nokii, jak i również Poco macie całe playlisty, możecie zobaczyć porównania z innymi smartfonami, inne filmy o nich. Na dole dzwonek, subskrypcja, komentarz, bo to się przydaje. No i cóż, na dzisiaj tyle. Nokia osiem kropka trzy pięć G, Poco F dwa Pro. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!